Dzień dobry, witam was w kolejnym odcinku Daily. Doleciałem właśnie do Włoch i jesteśmy w Rzymie, moi drodzy. Jesteśmy w Rzymie, ponieważ odwiedzamy siostrę Alicję, moją siostrę zakonną, najukochańszą na świecie. W każdym razie przyjechaliśmy tutaj i będę wam tłumaczył czemu, co tu będziemy robili i z kim jestem. Natomiast najpierw musimy się ogarnąć trochę, muszę dojechać do hotelu i zacząć ożyć, bo... Ach. Mamy hotel centralnie naprzeciwko Fora Imperiali. Fori Imperiali, czyli Forum Cesarskie. Patrzcie, tutaj mamy hotelik i tak wygląda cała okolica. To prześlicznie, co? Jeśli ktoś z was rozważałby jakimś cudem wyjazd do Włoch, co mamy dzisiaj?
Poniedziałek.
W poniedziałek! Jakby ktoś z was rozważał wyjazd do Włoch w poniedziałek, to nie jedźcie, bo jest do dupy pogoda. Dobra, w międzyczasie pokażę wam, że jestem tutaj z moim ukochanym, najprzystojniejszym, najwspanialszym i najmądrzejszym. Ty masz się przedstawić, rozumiesz? Masz powiedzieć, masz tak wejść tak z takim powiedzieć Michałem Dudkiem, dobra? Najukochańszym, najprzystojniejszym, najinteligentniejszym i <laughs> jakim?
Daj mi pseudonim. Najzabawniejszy. Najzabawniejszy.
I najzabawniejszym.
Michałem!
Michał się przedstawi w następnym odcinku, ale wy możecie zaproponować w komentarzu jego przydomek dla niego.
Ja nie mam, ale za to mam świetny dla Marcina.
No.
Po kilku ostatnich walkach chyba wiadomo, że jest to boa dusiciel z Jaworzna.
<laughs> Też w takiej okolicy przyjemniej wyglądają te przystanki autobusowe.
Z 60. Nie wiem, czy...
60? O kurde!
<laughs> Tak. Nie wiem, czy będziesz miał gdzie trenować.
Dobra, 60 zostałem, bo do Rzymu pojechałem. Dobra, widzimy się zaraz. Uwaga, Michał nie kłamał. Rzeczywiście jedziemy 60. Michał, popatrz na te bilety, które kupiłeś.
Studenckie.
Nie widzisz, żeby coś było w nich nie tak? To jest na 100 minut, ale od godziny 11:42, więc niepotrzebne nam są 4 bilety, bo jest nas dwóch. <laughs> A więc, moi drodzy, chciałbym wam tylko powiedzieć, co się dzieje teraz. Jedziemy do siostry Alicji, odwiedzamy ją w Rzymie, dlatego że nie widzieliśmy się z nią bardzo, bardzo długo. A Alicja siedzi w Rzymie, ponieważ Alicja zachorowała jakiś czas temu. No i jest tutaj w Rzymie po to, żeby się leczyć. Nie może wrócić do Kenii na tą chwilę. Więc też na pewno dzisiaj nie będziemy wam jakoś tam nie wiadomo ile pokazywali, jak spędzamy z nią czas, dlatego że my też w sumie z Michałem nie wiemy...
Jak nie wiemy, jak mamy świetnie dograny plan.
Mamy plan?
Wiesz jaki?
No, jak ostatnio?
Tak.
Że randka z Alicją?
No.
Alicja gdzieś czeka, ale nie wiadomo gdzie. Nie wiadomo, czy w tym mieście, czy na którymś przystanku. Michał, widzisz kogoś?
Widzę.
Widzisz kogoś? O, no nie wierzę. Tara!
Jakie wy ciepłe, chłopaki.
Cześć!
Sprostowanie musimy nakręcić. Michał, co się wydarzyło?
Co się wydarzyło?
Alicja mnie wyjaśniła właśnie.
Bilety są bardzo dobrze kupione, są 100-minutowe, tylko że trzeba je skasować, nie? Tutaj jest godzina, o której zostały one zakupione, ale dopiero od skasowania 100 minut.
Więc Michał jechał z biletem, a ja jechałem bez biletu. Bo Alicja nam kazała jechać tym autobusem i skończyłoby się tak, że karę bym jeszcze większą zapłacił niż...
Rebel.
No i to wszystko było...
I to moja wina.
No oczywiście, że tak, a czyja wina?
Marcin.
To ty nam kazałaś jechać autobusem, ja bym wziął, zamówił Ubera i by było po robocie.
Kazałam bez sensu wydać dużo pieniążków, jak jednym autobusem bezpośrednio dojeżdża do mnie do domu. Jaki sens jechać, powiedz?
Ja uwielbiam, Alicja zawsze się stresuje przed kamerą.
Koniec, koniec. A ty nagrywasz.
O, tak sobie żyje Alicja. To jest jeden dom, dawaj, zaprowadź nas do drugiego. Drugi dom Alicji, tam jest trzeci, a to wszystko to są samochody służby. <laughs>
Ale no tak wyszło, że tu mamy dwa, trzy domy. Mamy.
To są domy sióstr, tak?
Tak, a to była szkoła filmowa. Mieszkamy w ogóle w starej szkole kinematografii.
Michał, my w jakimś hotelu śpimy, a mogliśmy tutaj do Ali przyjechać.
Mówiliśmy.
W białych marmurach w domu generalnym.
Ja śniadania nie jadłem w Polsce, bo wiem, że tu jest wyjątkowo dobre jedzenie.
Ale
Ale tu jest naprawdę ładnie, ej! A co to jest za drzewo to?
Baobab.
Nie, no to takie tutaj po środku.
to była palma.
To była palma i co się z tą palmą stało?
Tak. No, przeschło jej się trochę.
A, <laughs> trochę? <laughs> Ale ona odżyje jeszcze? Siema. Piątka. To jest ksiądz Orione?
To jest mój założyciel, ksiądz Oriana. Witam was serdecznie.
Bo Alicja jest siostrą orionistką.
Orionistką z krwi i kości, serca, duszy, ze wszystkiego. Chodźcie.
Siostra ma u siebie automat do robienia kawy.
Senza zucchero.
Michał musiał wrzucić 5 euro.
2 euro.
Ala, żeby 5 euro to kosztowało.
A ja bez pieniążka.
5 euro dla nas za kawę.
Sorry. Życie kosztuje, chłopaki, w Rzymie szczególnie. <laughs>
Ala tak zarabia. Jak odwiedzają ją jacyś wolontariusze albo przyjaciele, to Ala na kawie po prostu to 5 euro, 5 euro.
To już Karol.
Michał, co ty za pizzę dostałeś?
Viviamo, no kamera, non si può.
No z jajkiem.
Pizza z jajkiem. Pizza u sióstr. Pizza jajeczna. Ej, dobre to. Lody z lodziarni.
Proszę bardzo, lody.
Lody prosto z lodziarni.
Których nie lubisz?
No, ja mam uczulenie na większość.
To te orzechowe, siostro, dla Marcina.
Ty nie jesz, ty nie jesz, ty nie jesz, ale musisz trochę roztopić.
Ej, ale to jest tutaj, to my tutaj lepiej mamy niż w pięciogwiazdkowym hotelu.
Prawdopodobnie tak, dlatego, że ja tu jestem, kochany.
Co? Ja wam powiem szczerze, słabe Wi-Fi tu jest. Dlatego właśnie mieszkamy w hotelu, bo tutaj byśmy daily nie uciągnęli, ale prawda jest taka, że wszędzie, gdzie jest Alicja, jest jak w domu, więc...
Kocham, kocham.
Ty już będziesz widziała wszystko.
Ale chodzi właśnie o to, że ja bym chciała wiedzieć tak od podszewki.
Ale co?
No, czy jesteście razem, co jest, jak wygląda sytuacja? Bo to, że tam chodzi o to, że no już znam sytuację Michała tak <laughs> ogólnie, że <laughs> ogólnie bardzo.
Alicja, zakładamy się.
Zakładamy się.
Zakładamy się o to, czy jeśli Lexi przegra zakład, to rzeczywiście to zrobi.
Ja twierdzę, że nie wytatuuję sobie twojego.
No dobra, no zakładamy się o nic.
Dobra. <laughs>
<laughs> Zakładamy się, które bierze którego do Kenii.
Dobra.
<laughs> Słuchajcie, ja jeszcze w międzyczasie skorzystam z tego, że mam wolną chwilę, żeby opowiedzieć wam, co się dzieje z moim daily. Mianowicie, dzisiaj mamy 29 listopada, czyli pojutrze według moich kalkulacji rozpoczyna się grudzień, czyli tak na dobrą sprawę rozpoczynają się vlogmasy, bo z tego co kojarzę, to co roku wszyscy super youtuberzy robią vlogmasy w grudniu. No i jako że ja już robię to daily, czemu tutaj wiszą płyty? Co jest grane? Ala, czemu tu wiszą płyty? Papugi jedzą owoce i co to znaczy, że czemu tu wiszą płyty? Papugi się boją Microsofta. Jeśli chodzi o to daily, no to ja te vlogmasy planuję pociągnąć. Wiem, że muszę trochę popracować nad contentem, ponieważ ten content był w ostatnim czasie słaby. Było to też związane z tym, wiadomo, ja się nie będę tłumaczył, choć się właśnie tłumaczę. Natomiast było to związane z tym, że było parę spraw, które sprawiły. Było parę spraw, które mnie przytłaczało i nie czułem się najlepiej, ale jednak wiadomo, nie chciałbym zrezygnować z tego zakładu. Natomiast jeśli już mam robić te vlogmasy, to postaram się zrobić to tak, żeby ten content był fajny. Mam pomysły na takie fajne świąteczne odcinki. Chciałbym, żeby w ogóle w tej serii vlogmasów wszystkie odcinki były w jakimś takim świątecznym typie, żeby były wszystkie związane ze świętami. Pewnie początek mi się nie uda, dlatego że jestem w Rzymie i tutaj za bardzo nie będzie czego świątecznego podkręcić. Natomiast no, tak jak mówię, postaram się zrobić coś świątecznego. Pomysły są ciekawe, nawet bym już zdradził wam, co chcę zrobić, ale w sumie jak zdradzę, to też bez sensu, nie będzie tej fajnej niespodzianki. Ale na przykład planuję wylecieć w jedno zajebiste miejsce, które jest kompletnie świąteczne, albo też na przykład chciałbym nakręcić odcinek, na co już większość osób wyraziła chęć, tak jak w zeszłym roku, że dajemy sobie prezenty z okazji Mikołaja, choć w tym roku chyba nie będziemy sobie kupowali, tylko raczej pomyślimy nad tym, żeby zrobić coś samemu od siebie. Dajcie znać, czy wam to pasuje i czy... Albo jeśli na przykład mielibyście jakieś pomysły na jakieś świąteczne odcinki, które chcielibyście zobaczyć, bo ja tych pomysłów mimo wszystko trochę mam, no to możecie napisać w komentarzu. I tyle, moi drodzy. Ala, nie wstydź się.
Ja się...
Nie wstydź się, Ala. Ala! To są starożytne artefakty. Juliusz Cezar to sam dłubał, bo wiedział, że Alicja tu kiedyś będzie mieszkała. A czyja to jest głowa?
Nie zadawaj takich trudnych pytań.
Stąd Alicja do nas dzwoni, jak próbujemy o czymś z nią porozmawiać.
No. Jak się dzwoni? Już teraz z tego nikt nie korzysta. Qualcuno usa quello no.
Halo? Halo? O, cześć Ala! Co tam u ciebie? <laughs> A patrzcie to, macie w domu windę? Bo Ala ma. <laughs> A u was co? Wy dalej po schodach chodzicie, tak?
Tu mamy nawet siłownię.
Ja nie mogę. Ja pierdzielę. A gdzie ta, gdzie ławeczka do wyciskania na klatę?
To tak, to wyciskamy przy praniu, wiesz? <laughs>
Patrzcie to! Pieniądze tu są chyba trzymane. Gdzie jest Koloseum? W którą stronę?
Tam.
W tamtą? Tam jest Koloseum. Tam, tam. Pozujcie. No. Michał, ale zmień tą trochę tą minę. Dobra, żartuję, nagrywam was. <laughs> Słuchajcie, umawiamy się tak, że Alicja dzisiaj opublikuje, dzisiaj kiedy wy to oglądacie, czyli jutro, opublikuje zdjęcia na Instagramie. Ja sam jestem fotografem, tak ja się martwiłem, że jeśli tutaj Lexi z nami nie ma, to ja nie będę miał żadnej modelki, żeby robić zdjęcia. Ja nie pomyślałem, że ja to będę miał najlepszą modelkę na świecie. Alicję, rozumiecie? Alicję. Więc umawiamy się, że jutro musicie wejść na jej Instagrama, czyli dzisiaj, wejść na jej Instagrama i Alicja, jak ja dodam tego vloga, to Alicja doda do siebie jakieś ładne zdjęcie i musicie je wszyscy polubić. Wszyscy.
Widzę cię. Ty też.
Siostra, pokaż te koparki bitcoina. Nie no, patrzcie, ile tutaj paneli fotowoltaicznych. Alicja, stąd te wszystkie domy, ty po prostu nakopałaś się bitcoinów, wszystkich innych kryptowalut i teraz oprowadza i mówi: tu mój dom, tam mój dom, tutaj samochody służby. A tutaj siostra ma kaplicę w domu.
Dobrze, dzięki Bogu, dobrze, wszystko w porządku. Dzisiaj w sumie, bo wczoraj leżałam i kwiczałam.
Rozmawia z Lexi.
No, wczoraj się źle czułam, a dzisiaj już elegancko. Tylko żeby pogodę mieli, bo to wiesz, lało ostatnio.
Pokażę wam, jaki mamy pokój. Jesteśmy w takim hotelu, który jest... A, to już <laughs> mówiłem, Jezu, zapomniałem. Dobra, patrzcie to. Tutaj siedzi Michał, a Michał przed chwilą na przykład siedział tu. I dlatego teraz okno tutaj musi być otwarte.
Ale... No dobra, ale zobacz.
Ale powiem wam, nigdy, na pewno dam sobie głowę uciąć, a jak macie dowody, to mi wyślijcie. Nie sraliście z takim widokiem. Patrzcie, wyobraźcie sobie, nie? Siadam tutaj, tam. Tadam! A więc tutaj mamy prysznic, tu jestem ja. Tadam. Piękny, przystojny. No jak zawsze, tak? Jak zawsze. Tutaj mamy szafę. O, tutaj możemy sobie wyjść na balkon i zobaczyć. I zobaczyć właśnie taki oto piękny widoczek. Wow! No zajebisty! Ale fajnie! Tutaj jest wejście drugie na ten balkon.
Mam pomysł.
No.
Pokaż swoim fanom, co spakowałeś na 2,5-dniowy wyjazd.
Ja nie mam fanów. Ja mam tylko widzów, ale najlepszych na świecie. O, tu znowu jestem ja. Tadam! No i tutaj jest moja walizka. Jakbyście chcieli wiedzieć, co tu się znajduje, to już wam pokażę.
Tutaj są skarpetki, tutaj są majtki, tutaj jest bluzy, spodnie dresowe i te. Tutaj mamy 4 pary butów na 3 dni. Tutaj mamy parownicę do prasowania ubrań. Ta parownica to już będzie taki... Od tego wyjazdu do Dubaju to będzie taki stały element mojego pakowania się. Parownica jest jednak przydatna, jest zajebista. Tutaj mamy książkę, którą próbuję przeczytać od dawna i nawet jej nie zacząłem przeczytać. Jakoś ostatnio nie mam w ogóle czasu. Krycha UFC. I tutaj jest taki jeszcze inny pokoik. O, taki. Tutaj będziemy sobie z Michałkiem spali, ale oddzielimy te dwa łóżka, nie martwcie się. Michał jest zajęty, albo nie, to zależy kto pisze. <laughs> Tada! Tutaj mamy jeszcze jeden pokoik, w którym ja sobie dodaję daily i znowu ja, znowu możecie sobie mnie pooglądać. Wow, Marcin, ale zajebiście! I tutaj sobie możecie, nie wiem, poczytać gazetę i po raz kolejny spojrzeć na piękny widoczek. Marcin the Vlogger. Bleh. Zrób mi nie. Nie. To jest miły vlog. Tutaj tego nie powiem. No dobła, dobła, moi drodzy. Zbieramy się, tutaj jest Michał, tu jestem ja, wszędzie jestem ja. Ogarnąłem się. Wy myślicie, że ja nie mogę mieć brody, ja mogę mieć brodę, patrzcie. Już idę, już idę. O, widzicie? A chcielibyście mieć taki zarost, co? Chcielibyście, ja wiem, że chcielibyście. W każdym razie zbieramy się właśnie i wychodzimy coś opierdzielić. <laughs> Michał czeka, aż przyjdę cały czas, a ja się... Dobra, nieważne. Musimy wychodzić, zabieramy siostrę Alicję gdzieś, ale jeszcze nie wiemy gdzie. Przyszliśmy po Ale pod bazylikę, bo Ala była się modlić i mieliśmy ją zabrać w jakieś wyjątkowe miejsce, ale skończyło się tak, że idziemy, no w sumie też wyjątkowe, ale do naszego hotelu i wyobraźcie sobie logikę Włochów, którzy twierdzą, że jest za zimno, żeby jeść na dachu, ale już nie jest za zimno, żeby pić na dachu. Michał, możesz to jakoś wytłumaczyć?
Jakiś ciąg logiczny w tym jest mimo wszystko.
Jaki?
Alkohol rozgrzewa, ale w sumie...
<laughs> O kurde. Ale fajny widoczek, co?
Wow. Wow.
Obiektyw?
Alicja?
Ja ci postaram się zrobić zdjęcie.
Jest.
Podoba ci się?
Jest, jest wonderful.
Fajnie, co?
To jest okej.
Nie?
Michał, jak to jest, że my zawsze kończymy z Alicją na jakiejś randce? Ej, ale to jest, przepraszam, ale to jest wasze, tutaj proszę. Ja zostałem abstynentem, chciałbym przypomnieć.
Tak, tak jest, tak jest.
To by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Widzimy się już jutro w Daily. Jutro będziemy robili ciekawe... Alicja! O, ty, słuchaj.
O!
Pójdziemy do Gucci i nagramy odcinek, że kupuję wszystko, co wybierzesz na ślepo.
<laughs> Nie, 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 nie.
Warto było spróbować. Ala powiedziała, że ostatnio tak zrobiłem z psem, a teraz co z nią. Jutro nagramy też coś fajnego, więc czekajcie. Pa!